Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Czy mogę zaufać Bogu? Wierzymy lekarzowi, który na podstawie badań stwierdza, że na przykład nasz organizm potrzebuje żelaza czy operacji ratującej życie. Wierzymy pilotowi, który zapewnia nas, że za dwie godziny wylądujemy na lotnisku Heathrow w Londynie. Wsłuchujemy się w to, co inni do nas mówią i w zależności od ich wiarygodności ufamy im bądź nie. Spora grupa wierzy we wszystko, co przekazują media. Nie sprawdzają, czy te informacje są rzeczywiście rzetelne. Wsłuchują się w to, co mówią do nich gadające głowy z ekranu, kształtując w ten sposób swoje przekonania, swój światopogląd. Dobrze wiemy, jak często ludzie się mylą, jak często celowo wprowadzają nas w błąd, po to tylko, by przeprowadzić swoje polityczne czy inne cele. Biblia mówi, że Bóg jest inny, że nigdy nie kłamie, że to, co mówi, jest wierne i prawdziwe. Bóg nie jest człowiekiem, aby miał kłamać, ani synem człowieczym, by miał zmieniać zdanie. Czy On mówi, a nie czyni? I czy oznajmia, a nie spełnia? Tak, Bóg jest wierny, wiarygodny, niezawodny. Możesz zaufać, że Jego plan jest doskonały i dobry, że jest najlepszy dla ciebie, nawet jeśli w tej chwili tak to nie wygląda. Biblia mówi, że wiara przychodzi ze słuchania. Czytamy, skoro więc posłuszeństwo jest owocem wiary, a ta rodzi się z tego, w co się wsłuchujemy, bo przecież każdy człowiek wierzy w to, czemu poświęca uwagę, to niezwykle ważne jest, abyśmy pilnie wsłuchiwali się w Słowo Chrystusa. Jak możesz to robić? Przeczytaj jakiś krótki fragment z Biblii dzisiaj, na przykład z Ewangelii Marka, czwarty rozdział, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego pierwszego. Przeczytaj z uwagą raz i drugi. Pomódl się, by Duch Święty pomógł Ci zrozumieć to, co czytasz, a potem postaw sobie trzy pytania. O czym jest ta historia? Czego mogę się z niej nauczyć o życiu, o Bogu Jezusie? I jak mogę to zastosować w moim życiu dzisiaj? Panie, przekonaj mnie dzisiaj, że to, co powiedziałeś w swoim słowie, jest wiarygodne, że mogę Tobie zaufać. Tak bardzo potrzebuję uchwycić się prawdy. Dodaj mi wiary. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.